Cześć, jestem stekman10 i w kolejnym odcinku, już 10, wow, 10 odcinków minecraftowych budowli. Okej. Pokażę wam UFO. Tak, zbudowałem UFO i chyba jego działanie <laughs> trochę mi świat popsuło. Dobra, to oczywiście są te bugi. Nie ma co się bać. No i dobra. Tu jest taki, że niby jakiś promień spuszcza. To jest woda oczywiście. Jest zbudowany z bedrocka na zewnątrz i szkła. Ale wewnątrz już jest o wiele z innych materiałów. Podstawki alchemiczne. Tutaj mamy jakiś dziwny przyrząd. Nie wiem, po co to zbudowałem. No, a tak fajnie wygląda według mnie. Tutaj mamy dwa dispensery. Ulepszanie przedmiotów. Tylko tak fajnie jakoś wygląda w UFO. I te podstawki alchemiczne. A tutaj jest skrzynka z miksturami. No i wejście do pomieszczenia, gdzie się kieruje. Bardzo fajne widoki. O, tutaj mamy jeszcze czerwone pochodnie. No i to nie wszystko. Jeszcze pokażę wam trzy myśliwce z Gwiezdnych Wojen, które zbudowałem wcześniej. Tak one wyglądają. Według mnie te są bardzo fajne. No i oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie. A jak oglądaliście drugą część poradnikowego Minecrafta, to zapomniałem jeszcze dodać, że jak ten melon i dynia się wysieje, pod nim będzie już ziemia niezaorana i wtedy się go zbierze i trzeba jeszcze raz zaorać tą ziemię. No i fajnie. Dobra. No to żegnam się z wami. Z tym widokiem bugów. Czasami bugi są fajne, według mnie, a czasami trochę niefajne. Jak akurat chce się budować. Ale dobra. A, dobra, może jeszcze opowiem wam taką śmieszną historyjkę. Co ja zrobię? Bo wczoraj, jak był u mnie Kuba i Mikołaj, poszłem do jaskiń. Na moim koncie survivalu miałem sobie 10 kamiennych kilofów, jeden żelazny, ulepszony, ulepszoną zbroję, stak pochodni. No i był ten bug właśnie o ten, że widać, że nie widać podłoża i tak to dziwnie wygląda. No i zapędziłem się, wpadłem do lawy i się sfajczyłem. Tak, to był mój pierwszy raz w życiu, kiedy się w Minecrafcie spaliłem w lawie.
Nigdy tego nie zrobiłem, mówiąc szczerze. Chyba kiedyś raz, ale nie jestem pewien.